Cześć, witam Cię w tym epizodzie, w którym opowiem Ci o tym, jak polscy eksperci widzą temat zdrady w Polsce. I posłużę się tutaj przykładami ze wspaniałej książki doktora Roberta Kowalczyka i Magdaleny Kuszewskiej zatytułowanej Trzeci element. Skupię się na rozmowie z doktor profesor Katarzyną Popiołek dotyczącym właśnie zdrady. I dowiesz się w tym odcinku, czy zdrada w Polsce to kwestia nudy w związku, potrzeba adrenaliny, czy może wewnętrznej skłonności do niewierności. Poza tym zastanowimy się, czy zdrada jest może efektem istniejących już problemów, czy może właśnie niektórzy wykorzystują romans do odbudowania swojego małżeństwa. Jeżeli dotknął Was kryzys zdrady, jeżeli może to Ty jesteś tą osobą, która zdradza albo została zdradzona, to koniecznie wysłuchaj tego epizodu. Zapraszam. Jeżeli mamy w życiu jakieś trudności, mamy w życiu jakieś wyzwania, to warto, aby zająć się tym tematem, aby spojrzeć, że kryzysy, które przechodzimy, najczęściej są bardzo kompleksowe w dzisiejszym kompleksowym świecie i nie ma jednego rozwiązania, jednej rady dla wszystkich, ale jest już w tej chwili tak wiele literatury, z której możemy skorzystać. Ja się bardzo cieszę, że w tamtym roku wyszło, wyszedł na rynek, wyszła na rynek pozycja nowej książki Trzeci element, który doktora Kowalczyka i Magdaleny Kuszewskiej, który składa się z wielu rozdziałów, które są rozmowami z ekspertami w obszarze właśnie kompleksowości relacji, w których jesteśmy. I właśnie autorzy skupiają się na tym, że każda relacja, tak jak ten sam tytuł mówi, jest pod wpływem jakiegoś trzeciego elementu. I tutaj mm, można by, mo, mogłabym wymieniać wszystkie, tutaj wymienić tutaj wszystkie trzecie elementy, ale może skupię się na tych, na tych, na tych najczęstszych. Trzecim elementem może być oczywiście pornografia, mogą być teście, którzy, teściowie, którzy się ciągle wtrącają, może być oczywiście jakaś pasja, może być praca, czyli wszystko to, co zabiera dużą część naszego życia albo jest przyczyną wielu konfliktów i wielu, wielu kłótni, jest nazywane właśnie przez doktora Kowalczyka i Magdalenę Kuszewską trzecim elementem. I polecam tą książkę dla wszystkich tych, którzy właśnie zmagają się z ciągle powtarzającymi się konfliktami.
Mam wiele zapytań od obserwatorów, co zrobić, jeżeli ciągle y, widzę, że mój partner nie może powstrzymać się od pornografii, albo że jego pasja jest ważniejsza niż nasz związek, albo co zrobić z, w sytuacji, gdy partner czy partnerka jest chora i wykorzystuje tą swoją chorobę, wykorzystuje w cudzysłowie, jako właśnie ten trzeci element, czyli element czasami szantażu, czasami właśnie przeciągania racji na swoją stronę. Książka, która niesamowicie interesująco, ale także kompleksowo pokazuje, w jakiej, w jakiej rzeczywistości teraz żyjemy, że e, nazwanie czegoś tylko białym albo czarnym, dobrym albo złym jest um, uproszczeniem, które um, nie oddaje dzisiejszej rzeczywistości. Ja bym się oczywiście chciała skupić na temacie czy na rozdziale dotyczącym zdrady i tutaj autorzy książki właśnie z, w każdym rozdziale rozmawiali z osobnym ekspertem z rynku polskiego dotyczącym właśnie tego tematu i w temacie zdrady autorzy rozmawiali tutaj z profesor Katarzyną Popiołek, która jest psychologiem i która właśnie w tym temacie bardzo kompleksowo przedstawiła różne strony tego, tego wyzwania w relacji. Doktor habilitowana Katarzyna Popiołek jest profesorem Uniwersytetu S W P S, jest psychologiem społecznym i od wielu lat działa już w obszarze psychologii uniwersytetu, wspiera także pacjentów właśnie w kryzysach relacji miłosnej także i także tych relacji miłosnych, które zostały dotknięte zdradą. I ja chciałabym się tu skupić na kilku, na kilku fragmentach tej książki, które, które bardzo mnie poruszyły, które były dla mnie niesamowicie, niesamowicie ważnym um, źródłem tego, że te badania są faktycznie najnowsze, te spostrzeżenia czy te wyniki rozmów są tutaj czarno na białym przekazane w tych rozmowach i bardzo często klienci, szczególnie mężczyźni, potrzebują dowodów, że, że tak jest, że tak, a nie inaczej, takie, a nie inne schematy powtarzamy w, w naszych relacjach miłosnych. I chciałabym zacząć od pierwszego cytatu, w którym profesor Katarzyna Popiołek mówi: Nie jestem zwolenniczką tezy, że kochankowie rozbijają małżeństwa. Żonę czy męża raczej się stopniowo traci. Zwykle jednak obie strony przyczyniają się do tego oddalenia. A ten trzeci trafia na, na podatny grunt. Moim zdaniem kochankowie są często zdobywani i potem porzucani, czyli są też ofiarami, choć bywa różnie. I Ten y, temat, że często całą winę za romans zrzuca się na kochanka, bardzo często obserwuję w sesjach coachingowych i bardzo często na początku jest to jedyna możliwa opcja dla tych osób, które przeżywają ten, ten ból, przeżywają ten kryzys, bo w tym momencie może taka szczera prawda, że obydwoje mm, przyczynili się do tego romansu czy do tego, do tego kryzysu, byłaby w tym momencie nie do, nie do przetrawienia, nie do wytrzymania. Ale ym, ja tutaj w pełni się z tym zgadzam, że y, jeżeli dbacie o swoją relację, jeżeli ym, jesteście dla siebie uważni, jeżeli rozmawiacie, jeżeli wiecie, że relacja jest tak jak ogród, trzeba o niego dbać, trzeba o nią dbać, to ym, o wiele trudniej, czy o wiele rzadziej zdarza się romans. I oczywiście zdarzają się romanse, które ym, są też, mają miejsce w udanych relacjach, ale o wiele rzadziej. Czyli jeżeli dbasz o swoją relację, prawdopodobieństwo zdrady, prawdopodobieństwo kryzysu jest o wiele niższe, bo y, to jest tak jak z ogrodem. Jeżeli masz u siebie piękną trawę, pięknie przy, przy, przycięte krzewy, dbasz o ten swój ogród, to mm, nie patrzysz z zazdrością i nie szukasz czegoś u sąsiada, tylko cieszysz się tym, że, że twój ogród jest, jest zadbany, jest piękny i to poczucie szukania czegoś nowego jest o wiele rzadsze niż jeżeli masz ogród kompletnie zaniedbany, jeżeli nie dbasz o niego, to wtedy prawdopodobieństwo takiej zawiści, zazdrości, szukania czegoś nowego jest o wiele wyższe. I inny cytat, o którym mówią autorzy: Tajemnic, tajemnice łączące kochanków są jak afrodyzjaki. Wiążą się bowiem z ryzykiem. Zakazany owoc obarczony jest ryzykiem, a poza tym wydaje się najsłodszy. Zwyk- zwykle codzienne życie staje się mało barwne. Już tylko przez to, że pojawia się nowa osoba, a budowanie z nią romantycznego związku jest zazwyczaj fascynujące. To jest bardzo silne przeżycie pobudzające swą, pobudzające swą nowością. W sklepach często piszą, pisze się przy produktach nowość, nowość, nowość. Tak, tak jesteśmy psychicznie skonstruowani, że nowość nas pociąga, a kochanek czy kochanka to obietnica nowości. I tyle, albo aż tyle. Ten trzeci czy ta trzecia często otwiera nam nowe obszary. Albo ostrego seksu, albo intelektualne, albo wspólnotowe. Zwykle porusza wątki, których nie mieliśmy wcześniej dostatecznie zagospodarowanych. I ja często to widzę u klientów, którzy właśnie są w jakimś obszarze życia bardzo niezadowoleni, są w jakimś obszarze życia mało usatysfakcjonowani, ale zamiatają to pod dywan i myślą, że okej, to nie jest takie ważne, to jeszcze nie jest czas na to, aby zająć się swoją pasją, swoimi, um, swoim może życiem zawodowym czy życiem towarzyskim. I często właśnie jeżeli pojawi się gdzieś osoba trzecia, osoba, która wnosi coś nowego, to ten, ta osoba wy, wypełnia jakby tą lukę, tą dziurę tego, tej braku pasji, braku nowości, braku przygody. I jeżeli jesteś w takiej sytuacji, że widzisz, że jesteś bardziej podatny na komplementy, na przykład płci, która, która cię pociąga, czy jesteś bardziej otwarty na, na flirt, jesteś bardziej otwarty na mm, spędzanie czasu ze wszystkimi innymi, tylko nie ze swoim partnerem, to warto się tutaj przyjrzeć każdemu obszarowi swojego życia, który jest może tym, który, gdzie, gdzie zapanowała nuda, gdzie zapanowała rutyna. I bardzo często właśnie panują jeszcze te stereotypy, że kochankowie są główną przyczyną rozpadu związku, a bardzo często to właśnie już ta osoba, która zdradza, właśnie sama zaniedbała swoje własne pasje, potrzeby, potrzeby rozwoju, potrzebę nowości, bo każdy człowiek ma w sobie tą potrzebę i dlatego jest wtedy tym podatnym gruntem i łatwiej daje się zafascynować nowej osobie, nowym, nowym treściom, nowemu, nowej formie spędzania czasu, bo często zaczyna się romans od niewinnej, niewinnego wspólnego biegania, od niewinnego wspólnego spędzania czasu na siłowni czy przy jakichś innych aktywnościach i później jest to moment, gdzie ta, ta adrenalina zaczyna, zaczyna um, tańczyć sambę i um, razem z dopaminą powoduje, że nie potrafisz już um, odmówić sobie właśnie tej, tej adrenaliny, tego mm, poczucia, że nagle jest coś nowego, jest ktoś nowy, jest nowa energia. I jednym właśnie z, z najczęstszych powodów zdrady, to potwierdzają także eksperci z tej książki, jest właśnie poszukiwanie adrenaliny. Nowość pobudza, daje dreszcz emocji, przypomina silne uczucia zakochania. I W stabilnym związku, gdzie wszystko wydaje się okej, gdzie jest taka harmonia, zdrada często właśnie pełni taką funkcję ożywczą. O-, ożywia, dodaje takiej pikanterii i osoba, która zdradza, często właśnie czuje się jakby wyrwała się z rutyny. I ja najczęściej um, mam osoby w coachingu, które e, zdradziły pierwszy raz, które więcej już nie zdradzą, mówią o tym, bo rozpoznały, że to nie ich związek był przyczyną zdrady, tylko to, że sami bali się wyjść ze strefy komfortu, bali się nowości, bali się um, wypróbowania czegoś nowego, chociażby w obszarze zawodowym. I taki romans um, w momencie, gdy on się rozpoczął jeszcze podświadomie, było, był taką, takim, takim zastąpieniem tego, że w życiu jest za dużo rutyny. No i właśnie przez to, że jest on prowadzony w ukryciu, że jest on prowadzony w, w sekrecie, no to działa właśnie jak, jak afrodyzjak. Jednym z paradoksem zdrady jest jednakże to, że nowy, nowy związek często podlega tym samym schematom, co poprzedni. I ja bardzo często właśnie w moich sesjach coachingowych wspieram klientów, aby zdali sobie sprawę z tego, że te, ta adrenalina, te różowe okulary opadną i przyjrzyj się swojemu nowemu partnerowi, kochankowi czy kochance, jaki on jest naprawdę, jaki on był czy jest w swoim obecnym małżeństwie, jakie schematy u niego się pojawiają, bo jeżeli nie rozpoznasz, dlaczego doszło do romansu, dlaczego zdecydowałeś się w którymś momencie już świadomie na to, że um, kontynuujesz ten romans, um, czy nie było innych możliwości, aby właśnie um, szukać nowości, y, otwartości, odwagi razem ze swoim partnerem czy ze swoją partnerką w związku. I to wymaga oczywiście odwagi. Nagle zmienić reguły w związku, nagle y, powiedzieć, że chce zupełnie coś innego, to wzbudza oczywiście stres i strach w, w partnerze czy w partnerce, ale y, najczęściej jest to profilaktyczne działanie zapobiegające zdradom. I y, owszem, są osoby, i tutaj też y, W tej książce eksperci mówią na ten temat, że są osoby, które zdradzają notorycznie, którzy nie potrafią zadowolić się jednym partnerem, którzy stale poszukują nowych emocji, nowych doznań. Ale w moich oczach i z mojego doświadczenia pracy z osobami dotkniętymi zdradą, najczęściej zdrady zdarzają się raz, nieraz dwa razy. Osoby, które notorycznie zdradzają, najczęściej mają jeszcze dodatkowe jakieś inne um, dolegliwości, jak na przykład narcyzm, czy, czy jakieś e, traumatyczne wydarzenia, które właśnie powodują, że taka osoba nie potrafi pozostać dłużej w związku, w związku i w momencie, gdy adrenalina opada, dopamina opada, to wychodzą z takiego związku. Ale tak jak mówię, to są najczęściej osoby, które nie mają tylko tego jednego problemu, wyzwania, tylko jest on połączony z innymi jakimiś um, dysfunkcjonalnymi zachowaniami, związanymi najczęściej z, jakiejś traumat- z jakimiś traumatycznymi wydarzeniami z przeszłości. I tutaj jak auto, um, autorzy mówią, że bardzo ważne jest, aby zamiast właśnie szukania ekscytacji na zewnątrz, jak ożywić tą istniejącą relację, bo właśnie ten kochanek czy ta kochanka, ten nowy związek, jeżeli nie nauczysz się, żeby mimo tego, że się nie chce na przykład uprawiać seksu, bo już nie jest taki e, ekscytujący jak z kochankiem czy z kochanką, mimo że nie chce się nieraz mm, wyjść ze strefy komfortu i zrobić coś szalonego, mimo że e, nieraz nie chce się szukać jakiejś pasji albo rozpocząć jakąś pasję, wyjść z tego, z tego um, strachu i lęku, to zawsze warto jest to zrobić, aby ożywić właśnie istniejącą relację, aby dołożyć do tej właśnie relacji, tej, tej długiej, wieloletniej, um, więcej przygody, aby um, dołożyć więcej lekkości i aby zdawać sobie sprawę właśnie z tego, że namiętność nie trwa wiecznie, ale można ją zastąpić intymnością i bliskością. I właśnie zrozumienie tego, że ta namiętność y, przemija, co nie oznacza, że życie seksualne czy życie w związku będzie nudne, rutynowe, będzie y, słabej jakości. To oznacza, że przechodzi ten związek w inny etap i y, ma tutaj inne jakości, jak na przykład intymność, jak na przykład bliskość, jak na przykład y, emocjonalne wsparcie, jak na przykład właśnie radość dzielenia się smutkami i szczęśliwymi momentami w życiu. I tutaj ja bym to nazwała taką dojrzałością emocjonalną, że Warto już wyjść z tej hollywoodzkiej iluzji i zacząć budować prawdziwą miłość na bazie dojrzałego spojrzenia na związek, na partnera czy na partnerkę, a nie podtrzymywać tego hollywoodzkiego kiczu, tego, tej hollywoodzkiej iluzji, że relacja powinna być zawsze taka, jak jest na początku. Nie. Każda relacja i każdy człowiek przechodzi ewolucję, zmienia się. I dlatego um, spoglądając na to, że owszem, w tych pierwszych um, um, miesiącach, może dwóch, trzech latach mieliśmy bardzo, e, nam, bardzo dużą namiętność, lekkość. To był ten etap. Teraz, aby mieć namiętność i lekkość, trzeba coś zrobić w tym kierunku. Między innymi konkretnie działać. Chcesz mieć lekkość, e, działaj spontanicznie, zróbcie coś wspólnie razem, bądźcie szaleni, zachowujcie się czasami jak, jak nastolatkowie, ale wspólnie. To często pozwala właśnie uniknąć zdrady. I tutaj też autorzy mówią o tym, że są osoby, które um, tak bardzo chcą tkwić w tej iluzji, że zdrada to nic złego, że zdrada się zdarza, że um, wymyślają różne wymówki, um, różne usprawiedliwienia mówiące o tym, że na przykład um, ta zdrada czy ten romans pozwolił im wzmocnić związek, albo że przez to są bardziej uważni wobec swojego partnera czy swojej partnerki, że przez to mm, widzą, jak ważna i jak wspaniała jest um, czasami mąż, żona, czasami kochanek, kochanka i że y, pobudziło to ich na przykład seksualnie. Tak, na jakiś czas, na jakiś krótki czas, bo y, każdy związek ewaluuje i także ten romans będzie ewaluował i y, kiedyś ten seks nie będzie już też taki namiętny, te rozmowy też nie będą już takie, takie interesujące, bo staną się szarą rzeczywistością. I jeżeli chcesz zmienić żonę, męża i wymienić na kochanka czy kochankę, zastanów się, czy będziesz w stanie w tym następnym związku właśnie zadbać o to, żeby namiętność pozostała, żeby nie kierować się tylko tym krótkotrwałym efektem, który całkowicie zasłania taką rzeczywistość w Twoich oczach i zrozumieć, że bycie w relacji, w relacji wieloletniej, długoletniej, jest ciągłą pracą nad tą relacją, jest ciągłą, ciągłym ciągłą konfrontacją z, z wyzwaniami, z pokusami, z mm, konfliktami. Ale jeżeli przyjrzysz się temu dokładnie, jeżeli dasz y, tyle energii swojej relacji miłosnej, albo chociażby połowę, y, którą dajesz, czy dawałeś kochankowi, czy kochance, to zobaczysz, że w Twoim związku jest także możliwe mieć namiętność, mieć lekkość, mieć um, poczucie, że jesteś we właściwym związku z właściwą osobą. I um, ja tutaj mogłabym cytować um, wiele jeszcze fragmentów z tej książki. Um, chciałabym jeszcze, jeszcze jeden cytat tutaj e, przytoczyć. Bardzo ważne, bardzo fajne są też tutaj fragmenty o osobach, które prowadzą podwójne życie, jakie mają wytłumaczenie, jakie mają usprawiedliwienie. Fajne są też opisy dotyczące tego, jak widzą zdradę mężczyźni, jak to widzą kobiety. Czy jest jakiś szczególny moment, kiedy ta, te trzecie osoby się pojawiają w relacjach? Najczęściej to zbieg okoliczności. Osoba, której dotychczas było w tym związku dobrze, czuje, że wszystko zaczyna być szare, mało kolorowe, blaknie i wreszcie się rozgląda za jakimś ubarwieniem, a wtedy najczęściej kogoś za rogiem znajdzie. Ja tutaj chciałam uzupełnić do tego fragmentu, że to nie jest tak, że ta osoba szukała świadomie, że ta osoba obudziła się pewnego dnia i powiedziała, a właściwie już mi jest trochę za nudno, więc um, chyba się rozejrzę za jakimś kochankiem czy kochanką. To tak nie jest i to jest podświadoma praca, um, podświadome schematy i dlatego często zdarza się to, ten, ten y, y, wyrzut czy ten zarzut, okej, dlaczego mi o tym nie powiedziałeś, dlaczego um, nie podzieliłeś się ze mną z tym, że, że chciałbyś może coś zmienić, bo często ta osoba jeszcze tego nie wie, że chciałaby już, na, że chciałaby już naprawdę coś zmienić, że już na przykład w obszarze zawodowym jest zbyt nudna, albo że bycie małą, mamą jest zbyt wyczerpujące, albo bycie ojcem i dopiero właśnie jak dochodzi do romansu, dopiero jak ses-, pary przychodzą do mnie mm, na sesję coachingową i um, tam między innymi z narzędziem o koło życia czy koło relacji miłosnej rozpoznawają, aha, faktycznie, ja się nie chciałam do tego przyznać, albo nie wiedziałem, teraz już widzę, że ja już nie chcę tak żyć w tym obszarze, ja już nie chcę tej rutyny. I tutaj ja bym chciała bardzo duży nacisk położyć na to, że właśnie to są procesy, które najpierw um, um, dzieją się podświadomie i um, dopiero jak właśnie to mleko się wyleje, jak dochodzi do rozkładania na części pierwsze, dlaczego doszło do zdrady, to, to wtedy osoby rozpoznawają, mm, tak, faktycznie, ja zamiatałam coś pod dywan, co już dawno pukało do mojego serca i mi pokazywało, zrób coś nowego, zróbcie coś w, w swojej relacji, zmieńcie coś, ale tak bardzo się bałem. I zastanów się, jeżeli jesteś teraz właśnie w takiej sytuacji, że dotknęła Was zdrada, warto się przyjrzeć każdemu obszarowi waszego, waszego życia. I najpierw każdy sam ze sobą, później wymieńcie się doświadczeniami, co byście chcieli zmienić, czego Wam brakowało, jakie obszary były zaniedbane, a chcą, aby w końcu coś się zmieniło w, w tym obszarze, bo to ma wpływ na Waszą relację miłosną. Dziękuję Ci bardzo za uwagę. Jeśli podobał Ci się ten epizod, będę się cieszyć, jeżeli um, dasz mi lajka, jeżeli zasubskrybujesz mój kanał, jeżeli um, napiszesz komentarz, jak Ty to um, widzisz. Z całego serca polecam tą książkę Trzeci Element. Tam jest naprawdę wiele rozdziałów um, dotyczących różnych właśnie trzecich elementów, które mają bardzo duży wpływ na nasze relacje miłosne. Książka napisana niesamowicie dostępnym językiem, w kilkustronowych um, rozdziałach, czyta się ją dobrze, swobodnie, a można wyciągnąć z, z każdego rozdziału bardzo dużo um, takiej wartości dodatniej, dodatniej do Twojego y, związku. Jeśli jesteś w sytuacji kryzysu w swoim związku, zachęcam Cię do um, obserwowania mnie też na moim kanale Instagram. Tam um, inspiruję moich obserwatorów um, codziennie um, różnymi impulsami. Mam też live, gdzie możesz zadawać pytania na żywo. Um, także często posty, które są motywujące i pomagają moim obserwatorom w sytuacjach, gdy czują się mentalnie bardzo słabo, wyjść z tego dołka emocjonalnego i spojrzeć znowu na swój kryzys z innej perspektywy. Dziękuję za uwagę i do następnego razu. Rise up and play. Twoja Honorata.